Jesteśmy po ucieczce z Zadaru i jesteśmy przed eskapadą do centrum Splitu, który może wyglądać jeszcze gorzej niż Zadar. To gdzie wy uciekacie przed turystami? Gdzie mieszkańcy Splitu uciekają przed turystami?
Gdzie tylko się da. No, mieszkańcy Splitu mają swoje takie miejsca ulubione, wiedzą, gdzie należy się wybrać, żeby być samemu, żeby znaleźć jakąś swoją plażyczkę taką osamotnioną. Chociaż pewnie też coraz trudniej, bo coraz więcej turystów przyjeżdża. Turyści posługują się, prawda, i, i Googlem i wszystkim, więc czasem pojedzie się ktoś, wybierze się na swoją plażyczkę i tutaj nagle wielkie zdziwienie, bo okazuje się, że już dotarł jakiś Czech czy Polak <laughs> na to, w to samo miejsce. No ale są, jest jeszcze parę takich tajemnic, nie będziemy zdradzać.
Rozumiem, że to jest tak jak z grzybami. Skąd masz takie ładne grzyby z lasu, a powiesz gdzie nie? Ale napisze mi pani na serwetce, ja nikomu nie powiem.
<laughs> Dobrze, ale jeżeli pan obiecuje, to...
Gdzie pani ucieka przed turystami?
My uciekamy z mężem na Półwysep Pelješac, czyli jedziemy jeszcze ze Splitu jakieś dwieście kilometrów i tam są, oprócz Orebicza są takie małe miasteczka, gdzie mieszka po cztery rodziny raptem i tam mamy dla siebie plażę idealną, mamy drzewko, mamy gospodarza, który nas częstuje rybkami i to jest wtedy nasz raj weekendowy.
Czyli ta pora roku to są żniwa czy dopust Boży?
I żniwa, i dopust. <laughs> To jest dwa w jednym.
Dokładnie zależy, z której strony się stoi, prawda? Jeżeli ma się apartamenty, czy powiedzmy jest się przewodnikiem, no to oczywiście turyści są jak najbardziej pożądani, ale jeżeli się stoi po tej drugiej <laughs> stronie barykady, że tak powiem, czyli taki zwykły mieszkaniec Splitu, który psioczy, ponieważ znowu się do pracy spóźnił, bo były korki, bo autobus nie przyjechał i tak dalej, więc różnie to bywa.
A Split to jest wygodne miejsce do mieszkania?
Tak, wydaje mi się, że, że wygodne. Nie jest to może duże miasto, co ma swoje plusy i minusy. Klimat wspaniały, widoki przecudowne, jedzenie dobre, więc no, gdyby tutaj nam było źle, to chyba byśmy nie mieszkali.
Wygodne, bardzo wygodne. My pochodzimy z Krakowa z mężem, więc jak gdyby miasto Kraków jest starym miastem i ma swoją historię i Split ma też swoją historię. I zawsze staramy wynajmować mieszkanie, żeby było w miarę blisko starego centrum. My jesteśmy bardzo zadowoleni, w każdym razie na pewno nie przenieślibyśmy się do Zagrzebia.
Siedzimy sobie na wybrzeżu, do morza mamy trzy metry, aż nas ochlapuje piana. Ten wiatr, który wieje, to?
To jest jugo. Jugo to jest wiatr południowy, czyli przynosi ciepłe powietrze, ale również niestety chmury i opady.
Czyli zmieni nam się pogoda?
Szczerze mówiąc, z ręką na sercu, <laughs> Przydałoby się trochę deszczu, ponieważ dwa miesiące nie spadła kropla deszczu. Więc gdyby popadało z pół godzinki, to myślę, żeby przyniosło wszystkim lekkie ochłodzenie od tych upałów czterdziestostopniowych.
Poza tym taki deszcz jest wskazany dla oliwek i winorośli, które potem dają plony, a niestety Chorwaci tutaj z tego żyją, prawda, z oliwy czy z wina. I bardzo często jest tak, że co jest oliwą? Była susza, robaki zjadły, nie ma oliwy. Także jest naprawdę wszem i wobec oczekujemy deszczu.
Kiedy jechaliśmy tutaj, to w autobusie słuchaliśmy radia Dalmacja i trochę z przerażeniem słuchaliśmy tego, co speaker mówi na temat tych wszystkich pożarów. Czy to była przesada, czy rzeczywiście tutaj wszystko się paliło?
Niestety, niestety nie była to przesada. Były bardzo nieprzyjemne chwile, przeżyliśmy my, mieszkańcy Splitu i okolic. Ogień doszedł do przedmieść Splitu, spłonęły przepiękne lasy tutaj, świerki. Domy na szczęście udało się uratować, chociaż chyba dwa spłonęły. Ale widok ściany ognia, która schodzi z wierzchołka góry coraz bliżej do domów, to jest naprawdę coś, czego nikomu nie życzę.
Z jednej strony jest to przerażające, ale z drugiej strony też słyszeliśmy, że turyści robili sobie zdjęcia.
No, mamy takie czasy, prawda, że wszystko jest atrakcyjne, czy to, nie wiem, czy coś przerażającego, czy coś wspaniałego, więc rzeczywiście pojawiła się masa zdjęć w internecie, ale z jednej strony może to też dobre, ponieważ zwróciło uwagę turystów, prawda, że, że te pożary, co się może stać z powodu jakiegoś drobnego tutaj zaniedbania nawet turysty, że odrzucenie niedopałku papierosa, prawda, może się skończyć tak, jak to było, więc no, miejmy nadzieję, że coś takiego się już nie powtórzy.
A czy to nie jest też trochę tak, że Chorwaci są przyzwyczajeni do tego typu pożarów, ponieważ w zasadzie każdego roku jesteśmy informowani, że tutaj coś się pali?
Tak, co roku są pożary, ale po raz pierwszy pożar dotarł do bliskich granic miasta Splitu. A Split jest drugim największym miastem w Chorwacji, więc może pan sobie wyobrazić przerażenie mieszkańców, że nagle praktycznie na rzut kamieniem coś takiego jest, ten ogień, który do tej pory większość mieszkańców znała z ekranów telewizorów i opowieści.
Polaków w Chorwacji jest.
trzy tysiące, a w samej Dalmacji około dwieście pięćdziesiąt. Dalmacja to ja rozumiem tutaj Dalmacja Środkowa, od Szybenika po Dalmację Południową, Dubrownik. Tutaj nas jest około tylu. W samym towarzystwie nas jest zrzeszonych około sześćdziesięciu osób.
I jak rozumiem, te osoby, które są zrzeszone w towarzystwach, to są osoby, które pracują na to, żeby raz przypominać historię Polaków mieszkających tutaj od ponad stu lat, pracować nad młodym pokoleniem, no i chyba też mieć jakąś przyjemność ze spotykania się od czasu do czasu. Jak to wygląda?
No na pewno celem naszym w ogóle jest promocja polskiej kultury, promocja języka. To, co mamy najładniejsze, chcemy to pokazać mieszkańcom, ale nie tylko mieszkańcom, bo też innym mniejszościom narodowym. Ponieważ jest dużo mniejszości narodowych w samym Splicie i towarzystw, dlatego I my jesteśmy zainteresowani ich kulturą, a oni naszą. Robiąc, realizując projekty, bardzo często siebie właśnie zapraszamy. To są na przykład tradycyjne kuchnie jakieś albo występy ludowe. Poza tym Chorwaci są zainteresowani naszą kulturą, chociażby z tego względu, że dużo przyjeżdża turystów polskich. Także nawet się chcą uczyć jakichś pojedynczych wyrazów, żeby łatwiejsza była komunikacja.
Mam takie wrażenie, że Polak głównie kojarzy Chorwację z wakacjami. To jest pierwsze skojarzenie. Poza tym ze sportem. Piłka nożna, szczypiorniak i koszykówka. A jaka jest świadomość Chorwatów, jeżeli chodzi o Polskę, Polaków?
No to pan podkreślił, że faktycznie kojarzy mi się z wakacjami, to jedno. Potem nazwisko Lewandowski i szczypiorniści, którzy raczej dobrą piłkę rozgrywają razem z Chorwatami, zawsze się spotykają w turniejach oraz mają świadomość tego, Chorwaci, że Polska najwięcej pozyskała pieniędzy z Unii. I jak jest taki temat, to oni zawsze to podkreślają. A wy, jak wyście to zrobili? Z tym głównie jesteśmy kojarzeni.
Ogólnie jako naród, jako Polacy jesteśmy lubiani. Jesteśmy lubiani w Chorwacji przez pryzmat naszego wielkiego rodaka, papieża Jana Pawła drugiego, który się cieszy nieustającym sentymentem. Wiele ulic, wiele placów, wiele szkół jest w Chorwacji jest nazwanych jego imieniem. I jak do tej pory, jak tylko ktoś powie jestem z Polski, to od razu na ogół następuje ze strony Chorwata słowo o Wojtyła, papież.
Kiedy w Rijece zapytaliśmy, ilu jest w Rijece Polaków, mając na myśli towarzystwo okolice, usłyszeliśmy, jest nas tu trzystu Polaków, przepraszam, trzysta Polek.
Turystyka serc tak zwana, prawda? Czyli kobiety poznały tak, przyjechały do Chorwacji, zakochały się tutaj w kraju i w mężczyźnie oczywiście i zostały. Chociaż jest kilka par znajomych, gdzie jest sytuacja odwrotna, czyli Polak zakochał się w Chorwatce i został, osiedlił się w Chorwacji. Ale w większości rzeczywiście są to Polki.
A pani z mężem dokonaliście, jak rozumiem, świadomego wyboru, rzucając Kraków dla Splitu. Czemu, jak ostatnio byłem w Krakowie, wcale się nie dziwię.
No nie, to może ja zrobiłam świadomy wybór, ponieważ mąż tutaj już był od dwa tysiące trzeciego roku. Poznaliśmy się w Chorwacji, a ja pracowałam już w Krakowie, mając stałą pracę, po czym żeśmy się poznali, wzięli ślub i ja świadomie rzuciłam <laughs> kochany Kraków i tutaj mieszkamy już dziesięć lat razem, jako jedyni Polacy.
Para czysto polska, tak.
Polska edukacja to jest coś, co jest ważnym elementem zachowania tej kultury. Kiedy rozmawiam z Polakami na Wyspach Brytyjskich, w Irlandii, oni mówią, że problemem zaczyna być to, że dzieci ze sobą w domu rozmawiają po angielsku. I kiedy to zobaczyli, zaczęli niemalże te małe dzieciaki zmuszać do tego, żeby się jeszcze uczyły polskiego. To jak to wygląda tutaj?
Od trzech lat w Splicie działa Szkoła Kultury i Języka Polskiego. Szkoła nasza zrzesza uczniów w wieku, powiedzmy, najmłodszy chłopczyk ma lat, nie, dziewczynka ma latka cztery, czyli jeszcze chodzi do, do przedszkola.
Najstarsi to już mają siedemnaście osiemnaście lat i wszystkich uczniów łączy jedno – zainteresowanie właśnie językiem matki głównie, prawda, językiem ojczystym matki i kulturą polską. Szkoła jest szkołą sobotnią, czyli związana jest z tą, że nasze dzieci nie mogą sobie pospać, prawda, w sobotę, tylko muszą wstać i pojechać do tej szkoły. I muszę się pochwalić, że nie musimy do tego dzieci zmuszać. Dzieci same chętnie jadą, ponieważ same zajęcia są interesujące. Oprócz tego spotykają się tam w gronie rówieśników, przyjaciół i pielęgnują ten język polski, rozmawiają po polsku i my jako rodzice jesteśmy z tego powodu bardzo zadowoleni.
Przed drugą wojną światową, jeszcze w czasach monarchii austro-węgierskiej, do Chorwacji i do Bośni przyjechało kilkanaście, a może ponad dwadzieścia tysięcy polskich osadników. Część z Galicji, część z Bukowiny, ale wielu z nich z okolic Jarosławia, Łańcuta, z Rzeszowszczyzny. W czterdziestym szóstym roku większość z nich wyjechała, ale część została. Utrzymujecie z nimi kontakty?
My tutaj z Dalmacji nie, raczej nie utrzymujemy, ale jest w Slawonii Towarzystwo Polskie, które oni właśnie współpracują z tymi osadnikami, chcą ich włączyć do swojego koła i poszerzają na ten temat wiedzę. Tam wiem, że stawiają tablice pamiątkowe. Są na ten temat pisane również wspomnienia i pamiętniki. Zbierają na ten temat zdjęcia. Tamte koleżanki z Slawonii, oni utrzymują kontakt z, z tamtymi ludźmi.
To prawda, że oni mówią świetnie po polsku, ale polszczyzną Sienkiewicza?
Tak, tak, wspaniale mówią po polsku, po prostu mówią językiem polskim, którego się już nigdzie nie spotka, tylko właśnie w Sienkiewiczu. Nie jest to język, który mówi cudzoziemiec, ale jest to naprawdę ciekawe, ciekawe doświadczenie, jak się rozmawia z tym człowiekiem, który zna staropolski język ten z czasów dziewiętnastego, początku dwudziestego wieku.
Dobrze, a o co chodzi z polską wyspą tu w okolicy? Podobno jakąś wyspę chcecie przejąć.
<laughs> Tak, spójrzmy w prawo. Na horyzoncie wyspa Szolta. Oczywiście pan reporter żartuje, tak, że chcemy przejąć. <laughs> To jest wyspa, która od lat jest związana z Polską. W okresie międzywojennym istniało Towarzystwo Przyjaźni Polsko-Jugosłowiańskiej wtedy. I towarzystwo to wybudowało na, w miejscowości Neczujam, na tej wyspie dom, taki pensjonat właściwie dla swoich członków, dla elity polskiej wtedy, ponieważ przyjeżdżali tutaj lekarze, wojskowi, tak, prawnicy. W jednym okresie
W latach trzydziestym siódmym i trzydziestym ósmym przebywał Krzysztof Kamil Baczyński na kolonii letniej, ponieważ tam były również kolonie letnie dla dzieci chorych na astmę, a Krzysztof chorował na astmę. Poza tym Krzysztof w tamtym czasie to stworzył swoje pierwsze wiersze. Tam przeżył dwie pierwsze największe miłości, o których potem się rozpisywał, i akwarele. Ponadto na Szolcie jest tablica poświęcona marszałkowi Piłsudskiemu. To ją Polacy tam wmurowali w rocznicę właśnie którejś tam śmierci, już nie pamiętam dokładnie. Potem przywieźli Polacy również obraz Matki Boskiej Ostrobramskiej.
Również są tam ikony od sióstr Nowego Sącza i Franciszkanów z Krakowa. Także w sumie tam śladów polskości, które do tej pory się zatrzymały, jest mnóstwo. Mnóstwo, a Polacy w tamtych czasach wykupili pięć hektarów ziemi. Tak praktycznie to jest to małe miasteczko Czujam, które by mogło być nasze. <laughs>
Ale rozumiem, że ma wartość tylko i wyłącznie sentymentalną.
Sentymentalną, tak, ale zapraszamy, jeżeli ktoś jest w okolicy, czy będzie, zapraszamy na Szoltę, przepiękna wyspa i właśnie można, można sobie zrobić taką małą, sentymentalną podróż śladami Polaków na wyspie Szolta.
Lauro, mama przed chwilą mówiła, że bardzo chętnie chodzisz do szkoły polskiej i to w sobotę, w dzień, w który tak naprawdę twoi rówieśnicy mają wolny.
Tak, prawda, no bo miło się tam, miło jest spotkać kolegów i miło się tak uczyć języka polskiego i to jest fajne, bo na przykład kto ma rodzinę z mamy strony albo z taty w Polsce, to miło jest, że się z nimi może normalnie rozmawiać i że się wszystko, tak fajnie jest to chodzić do tej szkoły.
Mhm. O czym rozmawiacie?
Uczymy się ogólnie o tak Polsce, uczymy się trochę geografii i historii i uczymy się też ortografii, ale to nie jest tak ciężko, czyli po prostu uczymy się tego, co wszyscy lubią, że nie ma tego, co nikt nie lubi i po, zawsze się dogadujemy i robimy to, co wszyscy chcemy.
A czego ty najbardziej lubisz się uczyć?
Po prostu wszystko jest fajne, ale też na przykład historia jest ciekawa, bo lubię historię i ciekawe jest tak poznać trochę historię o Polsce i dowiedzieć się o wszystkiemu, co się działo.
Mhm. Dobrze, a o czym w takim razie rozmawiacie z kolegami, z koleżankami?
A rozmawiamy sobie, czyli ogólnie też o, o polskiej szkole, o, rozmawiamy o tym, jak lubimy Polskę i tam jest no, bardzo miło spędzić wakacje w Polsce. Tam wszyscy uwielbiamy tam po prostu jechać i tak rozmawiamy sobie o wszystkim po prostu.
Mhm. A czytacie jakieś polskie książki, oglądacie też polskie filmy?
Tak słuchamy różne piosenki, o wiersze też czytamy. Uczymy się, kiedy się nawet na przykład na Boże Narodzenie albo Wielkanoc się też uczymy. Żebyśmy mieli takie małe przedstawienie, to się uczymy różne polskie wiersze, czytamy takie z książek, też takie ciekawostki, uczymy się o znanych osobach z Polski, czyli ciekawe jest.
Jedzenie, zwyczaje związane z jedzeniem są ważne dla Chorwatów?
Tak, Chorwaci, szczególnie Dalmatyńcy, są, cenią sobie swoją kuchnię. Czyli to jest z mięsnych rzeczy, to jest paszczicada, czewapy. Czewapy co prawda są serbskie, ale Chorwaci też je robią na swój sposób. Natomiast bardzo lubią też ryby grillowane. To oni mają swój sposób na, na to, jak, jak to robić specjalnie z grilla.
Również czarne risotto to jest z tak zwaną rybą sipą. Ma barwę czarną, co może odstraszać za pierwszym razem jak się je, natomiast polecam, jest naprawdę bardzo pyszne. Jest tak zwane białe risotto, które jest robione na winie i owoce morza do tego są wrzucane.
Szczególnie tutaj, w kurortach nadmorskich, przynajmniej mam takie wyobrażenie, że tutaj jest, są najlepsze owoce morza. Czy tak jest, czy żeby zjeść dobre owoce morza trzeba szukać gdzie indziej?
Nie, faktycznie w, w kurortach nadmorskich można zjeść naprawdę dobre i świeże owoce morza. Po pierwsze, że to jest teraz sezon. Po drugie, oni mają je, dostają od razu z samego rana od rybaków, z kutrów. Także praktycznie to, co jest w kuchni, to jest, to jest świeże, a jak się pójdzie do restauracji, gdzie widać, że jest dużo, dużo ludzi, to na pewno jest to dobra restauracja, gdzie dobrze przyrządzają na sposób domowy, dalmatyński owoce morza. Szczególnie bym polecała właśnie tak zwane karczmy, to znaczy one, gdzie one widać, że to jest domowa kuchnia, po prostu gdzie kobieta wyniosła swoją tą kuchnię od mamy czy od teściowej, to wtedy na pewno zjemy taką typową kuchnię dalmatyńską i tak jak się robi owoce morza, czy czy mięso przyrządza, czy, bo to oni też w specyficzny sposób marynują to mięso, czy ryby. Rybę grillowaną to się piecze, ale pod to się podkłada gałązki winorośli. Dlatego ta ryba ma taki inny smak, a potem się jeszcze daje rozmaryn.
Dużo Chorwaci mają takich tajemnic?
Na pewno, jeżeli chodzi o kuchnię, to na pewno Chorwat poczęstuje cię przepyszną paszczycadą, gdzie to jest marynowane mięso i ono potem stoi długo i się i w różnych warzywach jest podawane, to tak samo nie zdradzi tego żadna gospodyni, która robi najlepszą paszczycadę czy bakalara. Bakalar to jest dorsz suszony, oni to robią z reguły na Wigilię lub na jakieś ważne wydarzenia. To, to nie zdradzi tego, tego domowego sposobu.
W krajach iberyjskich celebruje się jedzenie i kolacja, czy też obiad mogą trwać nawet kilka godzin, a tutaj Chorwaci, jeżeli jedzą, spotykają się na posiłek, to śpieszą się, czy jednak celebrują go?
W Dalmacji obiad musi przygotować kobieta. To jest świę-, święta godzina, w południe jest siesta na obiad. Nie ma żadnego pośpiechu, jak oni to mówią, nie ma ciśnienia, nie ma żurby. To święta godzina południa. Drugie, co dla mnie jest zaskoczeniem, oni jedzą tak zwaną gorącą kolację. Lekką, ale gorąca musi być. Czyli na przykład może to być blitwa, tak zwany szpinak chorwacki, na gorąco z ziemniakami. I to taka tradycyjna dalmatyńska rodzina tak serwuje taką wie-, wieczorną potrawę.
Pani przyjechała tutaj dziesięć lat temu z Polski. Czy długo pani przystosowywała się do tutejszej kuchni?
Do kuchni nie, dlatego że ja jestem otwarta na wszelkiego rodzaju kuchnię świata, także do tego się nie przystosowywałam.
Lubię do tej pory i polubiłam, jak przyjechałam, owoce morza, czarne risotto, kalmary, ośmiornice. Także to mi nigdy nie sprawiało problemu, chociaż muszę tutaj zaznaczyć, że u nas w domu to ja gotuję kuchnię polską, a mój mąż, który jest tutaj dłużej, gotuje kuchnię dalmatyńską. <laughs> Wie, jak się przyrządza ośmiornicę, ile to trzeba moczyć się w mleku, potem w winie, także tutaj jego muszę pochwalić. <laughs>
No dobrze, jeżeli pani chciałaby przygotować pierogi, no to pojawiają się schody.
Tak, jeżeli bym chciała przygotować prawdziwe pierogi ruskie, to się pojawiają schody, ponieważ nie ma w Chorwacji prawdziwego sera, który się nadaje pod pierogi. Nie ma, który się nadaje pod sernik, prawdziwy polski sernik. Sery białe są tutaj bardzo wodniste, mają dużą domieszkę śmietany i są słone. Także sernik praktycznie z takiego sera jest bardzo trudno zrobić, praktycznie jest nierealne. A żeby zrobić pierogi ruskie też jest, bo to musi być kwaśny ser i to zbity. Także na pierogi jeżdżę do Polski.